Słuchaj, mam dla ciebie dwie informacje. Obydwie są złe.
Pewnie gdzieś jedziemy daleko. To jest jedna z rzeczy, która może być zła.
Masz?
Co ty taki zadowolony jesteś?
Ty dobrze, że ty tak blisko mnie mieszkasz. Bo sobie w święta pojedziemy po furę. Laweta już, zobacz, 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 już jedzie. Siadaj, hopie, hopie.
Może zdradzisz co?
Właśnie nie. Zobaczycie w dzisiejszym materiale, ale jeszcze dzisiaj.
Kurde.
Dzisiaj, patrzcie.
Nie, no jutro materiał wleci.
Ja wam to udowodnię, żeby to nie było, że to jest ten.
Pokaż.
25 grudnia, 15.
Czekaj, czekaj, przytrzymaj, przytrzymaj, dobrze.
15, 25 grudnia. 25 grudnia, czyli dzisiaj wieczorem już ktoś z moich widzów sobie nim pojedzie. Warto obserwować mojego Instagrama, powiedz operator.
Bardzo warto. Ej, pada.
No, dlatego wbijajcie do góry.
Dawaj. <laughs> Tempo zabójcze.
A jaka akcja? To, co żeście wymyślili. My jesteśmy teraz przed Piotrkowem.
Na wysokości Radomska.
Mamy 2 godziny, żeby wrócić z powrotem. Jest godzina 17. Nie, 16. A na 19 się umówiłem ze wszystkimi widzami z mojego Instagrama po to, żeby ten samochód komuś wydać. Stary, ja nie wiem, czy my zdążymy. Wiesz, co jest najlepsze, że ten gościu, który nam sprzedał to auto, jedzie z Bydgoszczy. Patrz, on jedzie tutaj, teraz jest na wysokości Łodzi. My jesteśmy tu, Radomsko, więc najprawdopodobniej w Piotrkowie, że się z nim spotkamy. Musimy do 19 wrócić, stary, pod firmę. U mnie musi być punktualnie. 19, stary, to mamy być za minutę. I zobaczymy, czy będziemy.
Ale laweta ostro grzeje.
Musimy być przed 19.
Siema.
Siemano.
Co to?
To nie miał być, kurwa, większy?
Ty coś takiego?
<laughs> Fajny.
Jaka fela. Zobacz.
O.
Kurde.
Obniż, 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 obniż.
Robi wrażenie. Dawaj do góry, dawaj do góry.
Dobra, piszmy papiery. Dawaj.
Petarda.
Najszybszy zakup i najlepszy kupujący.
Ty, ale zobacz. <laughs> To wygląda jak choinka, nie?
Ale fajnie wygląda, nie? Dla jakiegoś młodego pierwsze auto?
Jak choinka na tej lawecie.
To nie gadaj, że nie. Dobra, lećmy.
Super.
Dziękuję.
Dzięki bardzo.
Dziękuję.
Miła transakcja.
Wyślę pieczątkę, ty wyślij adres, wyślę ci te bluzy, dobra?
Dobra, super.
Dwa słowa. Zajebista. Igła czy nie? Będzie?
Zajebista będzie dzisiaj akcja.
<laughs>
My heart no barging in from the bed to the floor to the couch. Might wake the neighbors up. Break you in, then break you out. In the end, we gon' make a child. Then we gon' hit the shower. Part two, we don't need no pause. Get real misty, we gon' get tipsy, don't need a power shot.
Da się wylać. Masz też tak, że jak jest zimno i sikasz, to leje ci się po nogawce? Myjmy tu! Czekaj, dobra, jest.
Czy wy coś tu zobaczycie? Kurwa, nie ma światła.
O, możecie włączyć latarki, włączcie wszyscy, będzie łatwiej zdecydowanie. No i zobacz, masz już, o.
O kurwa, teraz.
<laughs>
Kurwa, jak zajebiście to zrobiliście. Dzięki. Słuchajcie, kurwa, zajęło mnie na tej ochronie tutaj tyle aut. Piszcie sobie w telefonie mgp-konkurs.pl, o 19 pojawi się kod. Wbijacie ten kod, podajecie sobie swój nick, ładujemy. Jak będzie już hasło, że wszyscy tutaj weszli, jest 8 albo 10 pytań związanych ze mną. Liczy się po pierwsze szybkość i prawidłowa odpowiedź. Ta, która była najszybciej i mnie zna, bo pytania są związane ze mną, odjeżdża dzisiaj tym oto lupo. Słuchajcie, dlatego dałem 15 koła. Nie wiem, czy to jest dużo, czy mało. W każdym bądź razie go nie oglądałem. I gościu też był w szoku, że go nie oglądałem. W każdym bądź razie jest iRide, gościu był na nim na Ultrace'ie. Słuchajcie, ja jeszcze tak jak obiecałem, tak też zrobię, kupuję M3 F80, tak? To jest taka 2016-2020, też pójdzie dla kanału nadawczego.
Nie wszyscy wiedzą, o co chodziło ze screenem, którego usunąłeś. Na nadawczym.
Aha, screen było, że gościu, który wygrał iPhone'a, napisał taki gościu do niego, żeby ci się ten iPhone k***a spalił. I chuj zablokowałem. R8 stoi na hali, ale kurwa nie przemyślałem, że będzie tyle ludzi to raz. Zresztą zawsze jak gdzieś jadę, to wydaje mi się, że nikt nie przyjdzie, nie? Jadę do Nowego Targu i mówię, kurwa, pewnie przyjdzie z 5 osób. I jak wracam z golfem, dzwoni do mnie ten właściciel i mówi, ty nie jedź w te miejsce, tam jest zlot. Mówię, kurwa, we wtorek zlot? Chuj, nie? A wie jaki zlot? No bo tam są zawsze zloty. Ja przyjeżdżam i się okazuje, to nie jest zlot, tylko i wszyscy do mnie przyjechali. Później też niektórzy mówią, kurwa, mogłeś to zrobić wcześniej. Słuchajcie, jak ja bym wiedział wczoraj, że ja miał polo, to ja bym był szczęśliwy. Czy co to jest? Lupo. Więc u mnie pomysły są z sekundy na sekundę, słuchajcie. Ja jestem taki, że może zaraz przybijemy piątkę, ja już sobie wpadnę na pomysł, że jadę coś kupić. Więc to wychodzi po prostu tak naturalnie, że wiecie, jedziemy, kupujemy. Dzisiaj napisałem na Instagramie prywatnym, że kto ma jakąś furę do sprzedania do 25 koła, to wiecie jak to wszyscy nagle, nie? Auta po 15 normalnie, oni 24 900, jak chcesz. Ktoś ma jeszcze jakieś fajne, ciekawe pytanie, bo wiecie jak to na kanale nadawczy. Ja sobie tam piszę, tak jakbym sobie pisał do siebie, nie? No, ja nie wiem, czy ktoś to czyta, czy nie. Nie, na razie. Powiem wam, że ja już straciłem sam sobie taką pasję, nie pasję do motoryzacji. Ja lubię grzebać przy autach i wam je rozdawać, niż grzebać je dla siebie. Przez te 12 lat ja już, mnie żadne auto już tak jakby nie zaskoczy, nie? Czy to bym sobie dzisiaj kupił Aventadora, czy coś innego. O. Ten na bank nie jest z kanału nadawczego, nie? I na bank nie będzie już na kanale nadawczym. <laughs> Czy wszyscy są z kanału nadawczego? 9 4 4 0 9 19.
Jak wam idzie?
Zajebiście idzie.
Zobaczymy, nie?
Miejsce 74.
Czekamy na info, kto pierwszy?
Tak, od razu będziemy wiedzieć. Ja tu na linii jestem, chłopie, jaka akcja, kurwa. Ja jutro idę kupić nową furę, jeszcze jedną.
Mamy już jakieś info?
No. Hadański pierwszy. Kto? Hadański. Hadański. Kto to jest Hadański? Kto jest pierwszy?
Tam masz, ej, chyba, gościa.
Dawaj tu, jesteś pierwszy? Chodź, czekajcie, bo może wali w chuj, a wy tam już klaszczecie.
Ej, ale nie szedłby tu wtedy.
Chodź, pokaż.
To ja był.
Kurwa, no to ty, no. Chodź.
To jestem ja.
Taki zaraz do ciebie
Siemanko.
Obserwujesz kanał na tarczy?
Oczywiście.
Uczyłeś się do pytań, czy strzelałeś?
Nie, uczyłem się. Ja już
Uczyłeś się? Mistrzu, chcesz go sprzedać za 15 koła, czy chcesz nim odjechać? Sprzedaj! Jedziesz 15 koła? Kurwa, bawimy się tak! Dawaj, kurwa, gramy jeszcze raz, bo chłopak tu sprzedał furę.
Przyszło.
Jest? Dobra. To idź tam ziomuś, my sobie dokończymy. Dobra. Powiedz wszystkim, że się jest. Operator, gdzie ty jesteś?
Tu jestem, ej!
Chodź tu do góry, gdzie tam?
Idę.
Między tymi ludźmi.
Musiałem wywiad przeprowadzić.
4, 7, 3, 6, 6, 8, 4. Wszyscy! 5, 4, 3, 2, leci, leci, dawajcie!
I can't take no loss. I don't even know what it costs. I hit the ground and it go.
Ciężko jest? Czy ta pierwsza seria easy?
Nie no, jest zajebiście.
Na dwóch się wyjechaliśmy.
Ta?
6 miałem dobrze, 2 źle.
Miałem teraz 15 miejsce.
Ground and it go off. Yeah, hit the ground and it go off. Yeah.
Jest zapierdolone takim tym?
No kurwa, no na to wychodzi, nie?
Lupo. A jakie masz auto? Masz furę jakąś?
A piątkę.
A piątkę?
No.
To możesz ją tu, jak chcesz, to możesz go tu zaraz sprzedać, nie? Jak ktoś tu chętny kupi. Słuchajcie, zajebista akcja to była i wcale bym się nie zdziwił, jak jutro będzie jeszcze jedna. Ale muszę się zastanowić i poszukać jakiejś fury. Cieszysz się? Czy to problem dla ciebie te lupo?
Nie no, zajebiście, nie?
Kurwa, ja nie umiem zapamiętać tej nazwy tego auta.
Can't make a promise, but I do my best. 25 sitting on 25 racks. Just got started, no, we ain't done yet. Bought a new crib, that's a goddamn flex. Goddamn flex. Sign that check. Told them last year that I been up next. Can't take calls, but I send that text. From way downtown, but the shit's still wet.
Ty to ma 130 koni podobno.
130?
130 koni to ma? To ja nawet nie pytałem.
130?
Mi się wydawało, że to 1.0 jest. 268 Newton. Ten teraz co dał te 15 koła wziął, on teraz żałuje. Dał koło biegu są takie guziki, on też ma air-ride'a tak w bok, widziałem.
Aha.
Bo jak próbowaliśmy to podnieść albo obniżyć, to się dało na boku, nie?
Yo. They wouldn't let me. Man's gal wanna come undress me. Swing with the right, but I might go lefty. I make plus with it, so don't test me. They wouldn't let me. Man's gal wanna come undress me. Swing with the right, but I might go lefty. I make plus with it, so don't test me. Nah.
Słuchajcie, nie spodziewałem się, że aż tyle przyjdzie osób. Ile było? 1100, 1200?
Tak nie więcej.
No było mega grubo, słuchajcie. Chcą mnie zabić.
Agata dzwoni.
Chcą mnie zabić domu, są święta, a ja pół dnia jechaliśmy po auto.
A ja z tobą.
To co?
<laughs>
Co jest najlepsze? Co jest najlepsze? Zapraszam was do następnego materiału. Może zaś się spotkamy i może zaś coś rozdamy.